Justyna, co czułaś, kiedy Iwona Pavlović wstała, podeszła i cię uściskała?
No na pewno było mi niezmiernie miło i nie spodziewałam się tego, a na długo to zapadnie w mojej pamięci.
A te poprzednie wypowiedzi Iwony zostawały w twojej pamięci? Wracałaś do domu i wiesz, wpadałaś w jakąś, nie wiem, lekką depresję?
Znaczy, no wiadomo, że niektóre słowa no bolały, ale ja nigdy nie miałam o to do pani Iwony żalu, absolutnie.
Ja czytałem, ty podobno na próbach dajesz z siebie wszystko oczywiście, jesteś bardzo lubiana wśród wszystkich. Powiedz, kto najbardziej cię wspiera ze wszystkich uczestników?
Wiesz co, no tak jak mówiłeś, wszyscy wspieramy się razem i każdy, kto odpada, jest naprawdę bardzo, bardzo, bardzo nam przykro, bo to nie jest tak, że my to robimy, nie wiem, na pokaz przed kamerami, ale tak naprawdę jest w rzeczywistości. Jeden za drugim bardzo przepada i staramy się wspierać nawzajem.
A czy było rzeczywiście tak, że to Dominika Tajner i Kuczaj były tymi osobami, które najbardziej cię wspierały?
Tak, no myślę, że my górale to się trzymamy razem, ale tak jak mówię, wszyscy, jeden za wszystkich, wszyscy za jednego.